Ilustrował pewne wydarzenia historyczne, czyli nie był wtórny wobec wydarzeń historycznych, tylko chodziło mu o to, żeby obraz objaśniał dzieje. O co tutaj chodzi, to zaraz sobie o tym powiemy. Może na początek przedstawimy postać Matejki. Tam nam dzieciaki przeszkadzają, ponieważ sobota jest takim dniem, gdzie organizuje się urodziny w muzeum. No i tam się zaczyna zabawa. Później oni zejdą na dół i będą jeść wielkiego torta. Matejko rodzi się w 1838 roku. On pochodzi z bardzo ubogiej rodziny. Jego ojciec jest pochodzenia Czechem, żeni się z Polką. Zamieszkują w Bronowicach, niedaleko Krakowa. Później Matejko uczęszcza do Gimnazjum Świętej Anny w Krakowie. I jego pierwszy nauczyciel malarstwa i rysunku mówi, że słaby jest ten Jasiu, on sobie nie poradzi. Na dodatek jest ślepy jak kura. Rodziców nie było stać na zakup okularów i on skombinował sobie zwykłe szkiełko, które oszlifował i wkładał w oczodół i tak sobie na początku radził w rysowaniu i w malowaniu. Jednak coś się dzieje niesamowitego, ponieważ w wieku 24 lat maluje Stańczyka. W wieku 24 lat taką namalować sobie wizytówkę, on wcześniej w ogóle nie był znany. Proszę mi powiedzieć, z czym Państwu się kojarzy Stańczyk? Postać Stańczyka.
Błazen.
No to jest błazen. Bardzo dobrze, to jest głupiec. No. Błazen, który co takiego robi na dworze królewskim?
Słaba króla.
Rozbawia króla. Błazen, on spełnia taką funkcję jak dzisiaj różne kabarety. On ma bawić, ale i mówić prawdę. Czyli on czerpie pewne motywy, pewne wydarzenia ze współczesnej sytuacji polityczno-społecznej, ubiera to w swoją kabaretową formę i rozśmiesza króla i królową. Na dodatek on jest bardzo tak błazeńsko ubrany. To jest czerwony w obcisłych spodniach, w specjalnej czapce z trzema rogami, z dzwoneczkami. Ma błazeńską pacynkę, czyli kaduceusz, ale proszę zauważyć, że on go rzucił. Czyli ten atrybut takiej głupkowatej gry wyrzucony na podłogę. A proszę mi powiedzieć, jaką on w ogóle przyjmuje postawę ten błazen? Co on takiego robi?
Myśli.
No właśnie, on bardzo intensywnie myśli.